Film Five Nights at Freddy's. Brzmi jak nieśmieszny żart na Prima Aprilis, bowiem film ten był już zapowiadany w roku 2015. Tymczasem my mamy 2022, produkcja była przekładana bardzo często. Co chwilę zmieniał się reżyser, a scenariusz filmu był przepisywany raz po raz, raz był wyrzucany do kosza, pisany od nowa, a raz działy się z nim jeszcze inne, dziwniejsze rzeczy i tak mija 7 lat i filmu nie ma. A my pozostajemy z pytaniem, co się stało z filmem o FNAFie? I w dzisiejszym materiale właśnie tym zamierzam się zająć. Zatem cześć, witajcie, jestem Mondar, witam was serdecznie w kolejnym filmie i z góry chciałem was przeprosić za wszystko, ale jestem chory. Nim zaczniemy, mam dla was kilka ogłoszeń parafialnych, po prostu bardzo zależałoby mi, żebyście zaobserwowali mnie na moim Instagramie, a także zasubskrybowali mój drugi kanał, czyli Chata w Lesie, ewentualnie gdziekolwiek w internecie poza tym kanałem. Generalnie wydarzyła się pewna nieciekawa sytuacja, o której opowiem wam, kiedy będzie już po wszystkim, mam nadzieję. Zatem po prostu bardzo zależałoby mi, żebyście powbijali na jakieś inne moje socjale, żebyśmy jeszcze stamtąd mieli kontakt. A co do samej nieciekawej sytuacji, to opowiem wam o niej, kiedy będzie trochę spokojniej. Tak jak spokojniej zdecydowanie jest z samym filmem Five Nights at Freddy's. Co się z nim stało, dlaczego scenariusz do niego co i rusz był przepisywany oraz jaka jest przyszłość tego filmu. Na te wszystkie pytania odpowiem w dzisiejszym filmie. Moi drodzy, bardzo proszę rozsiądźcie się wygodnie, bowiem dziś odpowiem sobie na pytanie, co takiego stało się z filmem o FNAFie. Zatem jakiekolwiek pierwsze informacje względem filmu o FNAFie pojawiły się mniej więcej w 2015 roku i wówczas za produkcję filmu odpowiedzialne miało być studio Warner Bros. Wówczas głównym celem było, tu cytat, stworzenie szalonego, przerażającego i dziwnie uroczego filmu. I to był bardzo interesujący punkt startowy, tym bardziej dla całej branży gier i ich adaptacji filmowych. To znaczy chyba nigdy wcześniej nie było takiej sytuacji, żeby jakaś mała, tania gra indie nagle stała się podstawą do stworzenia hollywoodzkiego filmu. Na tamte czasy to było niesamowite i myślę, że dotychczas również jest. Za reżyserię odpowiedzialny miał być Gil Kenan, czyli tak, ten gość od Poltergeista. Ała. Niedługo później do internetu wyciekać zaczęły interesujące teasery samego filmu, które przedstawiały, jak wyglądać mogłyby endoszkielety w samej produkcji i wyglądało to giga fajnie. Ale oczywiście, jak to zwykle bywa, po drodze coś musiało się spartaczyć i o filmie nie słyszeliśmy nic przez ponad 2 lata, ponieważ w okolicach 2017 roku sam Scott poinformował nas, iż film został kompletnie przepisany i wróciliśmy do punktu wyjścia. Ponadto niedługo później podzielił się z nami informacją, jakoby film miał być tym razem tworzony zupełnie od nowa przez Blumhouse Productions, czyli takie studio tworzące te horrory nowe. Tyle musicie wiedzieć. Wówczas również okazało się, iż Keenan już dłużej nie będzie pełnił roli reżysera filmu, bo teraz został nim Chris Columbus, czyli ten gościu od Harry'ego Pottera i Kevina samego w domu.
I nie, to absolutnie nie rzutowało dobrze na ten film. Przynajmniej w mojej opinii, jeżeli w takim wypadku film by powstał, to byłaby to naprawdę krzywdząca decyzja dla niego, żeby Columbus miał go reżyserować. Jakoś mam wrażenie, że wyszłoby z tego coś bardziej skierowanego dla młodszych odbiorców, co oczywiście mogłoby się opłacić biznesowo, jednak myślę, że film mógłby całkiem sporo stracić, ale może się mylę, nie wiem. W tym momencie o filmie zrobiło się troszkę ciszej, natomiast w sierpniu 2018 roku zaczęło robić się coraz ciekawiej, bowiem Scott stwierdził, iż scenariusz do filmu jest wreszcie skończony i być może nawet powstanie jego druga, albo i nawet trzecia część. Co oznaczało również, że zdjęcia do filmu są tuż tuż, a sama produkcja miałaby pojawić się w kinach w roku 2020. Ale wszyscy wiemy, jak to się dalej potoczyło. Bowiem koniec końców skrypt został skończony w późnej części 2019 roku. Następnie pod koniec 2020 roku przyszła do nas informacja mówiąca, iż film rozpocznie swoje zdjęcia już wiosną 2021 roku. Jednak jak pokazała przyszłość, zdjęcia wcale się nie odbyły. Co więcej, scenariusz do filmu również został wyrzucony do kosza i w tym momencie wszystko jakby się zatrzymało. Jednak do czasu, bowiem w połowie marca bieżącego roku miejsce miał festiwal filmowy South by Southwest. Tam Jason Blum, czyli właściciel Blumhouse Productions, udzielał wywiadu i został wówczas zapytany o film o FNAFie. Odpowiedział bardzo obiecująco.
On Freddy's, we are dangerously close. I will say that. We are dangerously close. I'm just saying we're dangerously close to more news. Dangerously close. So that could certainly be in 23.
Jesteśmy niebezpiecznie blisko, żeby uzyskać więcej wiadomości. Z jednej strony mówi to wiele, a z drugiej nie. Czyli tak w skrócie niczego się nie dowiedzieliśmy. Ta wypowiedź może znaczyć wiele rzeczy. Być może dopiero w 2023 roku dowiemy się jakichś bardziej precyzyjnych informacji, może dostaniemy jakiś trailer czy coś. Lecz może także znaczyć, iż film pojawi się w 2023 roku. I do żadnych z tych informacji nie podchodziłbym zbyt poważnie. Ale spokojnie, ja bym się aż tak na te informacje nie napalał, bo słyszeliśmy to już wielokrotnie, iż film pojawi się wtedy, a wtedy, a koniec końców ze wszystkiego były nici. Zatem nie wiem jak wy, ale ja byłbym sceptyczny. Ale jak to mówią, pożyjemy, zobaczymy. Co do jednego z dowodów względem kiedy film o FNAFie się pojawi, wielu ludzi daje to konto niby mające należeć do Scotta Cawthona na Instagramie, gdzie to między innymi znajduje się informacja, iż film miał wyjść zimą 2022 roku. Problem w tym, że konto jest fejkiem i nie powinniśmy w to wierzyć. Tego typu informacji było w internecie znacznie więcej, No i cóż, póki co tymczasowo to byłoby na tyle. Myślę, że na razie musimy czekać na jakieś dokładniejsze informacje. Poza tym radziłbym wam być sceptycznymi co do kolejnych informacji względem tego filmu, bo póki co nie wiem praktycznie nic, a wiedzieliśmy już bardzo wiele w przeszłości. No cóż, pożyjemy, zobaczymy. Moi drodzy, ja się będę już żegnał. Przepraszam za to, że ten film jest taki słaby, bo wydaje mi się, że nie jest za dobry, ale jestem chory, jak może słyszycie po głosie, ale to spokojnie. Chciałem was serdecznie zaprosić na mojego Instagrama, a także drugi kanał, czyli Chatę w Lesie, która niedługo będzie reanimowana. Bardzo chciałem, żebyście tam powbijali, bo fajnie byłoby mieć też kontakt z innych miejsc, jeżeli tylko z tego kanału. Serdecznie tam zapraszam, poza tym zostawcie kciuka w górę pod filmem, jak się wam spodobało, także suba na kanale, jak jesteście tutaj nowi, bo chciałbym dobić tych 150 tysięcy widzów do końca tego roku szkolnego. Tymczasem, moi drodzy, bardzo proszę, nie, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu do końca. Mówi do was Mondar, trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia wkrótce. Cześć.